Witam Was bardzo serdecznie na moim materiale, z tej strony Gruby Guru i chciałbym Wam pokazać fajną funkcję, którą udostępniło nam jakiś czas GGG, czyli item filtry z ich oficjalnej strony, z ich top listy. Ona jest bardzo fajna, można sobie dużo item filtrów ogarnąć, a najważniejsze jest w tym fakt, że one się same aktualizują i wystarczy raz po prostu kliknąć, żeby dodać sobie taki item filtr. O, ja to osobiście już nie mam item filtru, bo na cele filmu usunąłem wszystkie. I teraz tak, co należy zrobić, żeby sobie dodać jednym kliknięciem item filter? Trzeba wejść w link w opisie pod moim filmem, to jest pierwsza rzecz, albo samemu sobie to znaleźć na stronie. Już pokazuję zrzut. O, i mamy tą top listę item filtrów, jak klikniecie właśnie w ten mój link. Tutaj pamiętajmy, żeby mieć wybrane PoE 2, bo na tej stronie to jest roboczo. Myślę, że oni to zmienią. Na razie mamy tutaj stronę z PoE 1, tak? Na której są item filtry z PoE 2. No na razie wygląda tak wygląda. No i co kurczę, no mamy listę. I możemy sobie sprawdzać od ilości followów, od ilości kopii zrobionych. To coś mi nie działa teraz, o. Najwięcej ilości kopii, najwięcej ilości followów. I możemy sobie pobierać co chcemy. I teraz tak, jak to ogarnąć? Oczywiście ja wam pokażę, jak to ogarnąć dobrze, a nie tak jak Boxdel. <laughs> No co? Neversink dwójkę sobie wybrałem. No i co? Jak w to klikłem, klikam po prostu follow. Jak klikniecie follow, nie przestraszcie się, że tutaj są wszystkie item filtry od danego twórcy, czyli Neversinka. On tu też robił wcześniej to PoE 1, więc jakbyście chcieli klikać z tej strony, to się tworzy. Oczywiście ten poprzedni już nam zafollowował, bo klikliśmy tak wcześniej. To nie dawajcie follow to do item filtrów z PoE 1, bo wam to nie zadziała, nie? Ale patrzcie, ja już tutaj mam zajebany follow, jest gitara siema. Tutaj klikam sobie strzałeczkę, żeby odświeżyło i mam. I jeżeli są jakieś zmiany, gra sama sobie aktualizuje ten item filter. My klikamy raz i zapominamy o tym, nie? Możemy sobie grać. I też co polecam? Ja polecam sobie zawsze pobrać parę item filtrów. Tutaj na przykład jedynkę, dwójkę, trójkę i potem wiadomo, czym jesteśmy dalej w grze, chcemy widzieć mniej śmieci, to no, na endgame'ie klikamy, nie wiem, czwórkę od Neversinka, na początku gry jak levelujemy postać, klikamy jeden i jedynkę na przykład, albo zero, nie? Jak to co woli.
Także ja giga polecam sobie ogarnąć to i mieć już święty spokój z szukaniem i tak dalej, albo w ogóle sobie poogarniać te item filtry, bo może są dużo lepsze. Ja oczywiście jestem przyzwyczajony do item filtru od Neversinka. Ja giga polecam i pozdrawiam. Eluwinka.